Sytuacja <laughs> odosobniona u nas, bo jest masa inwestycji, które <laughs> no, przekroczyły wszelkie możliwe budżety i okazało się, że właściwie to więcej jest w tym straty niż pożytku, albo zgoła nigdy się nie zaczęły, no bo okazało się, że nie ma to racji żadnego ekonomicznego uzasadnienia, no i efekt jest taki, że rzeczywistość, którą oglądamy, no jest smętna albo jednostajna, zupełnie wszystko jest podobne z najtańszych materiałów, bo tylko to ma ekonomiczne, to się ładnie nazywa uzasadnienie, bo reszta się nie sprzeda i no, próżno szukać na to jakichś klientów, nie? Może być sobie zrobione jako fajerwerek czy kaprys jakiegoś bogatego człowieka, który już specjalnie o zysk nie dba, bo ma tyle tych pieniążków, że się nie przejmuje. No ale standardowi czy przeciętni ludzie nie mogą sobie na coś takiego pozwolić. No i <laughs> efekt jest taki, że jak to się teraz fajnie mówi, nic się teraz nie opłaca robić. Nie opłaca się budować, nie opłaca się tam czegoś naprawiać, tylko najlepiej to byłoby po prostu siąść i płakać, albo no nie wiem, nie wstawać z łóżka, no bo to wszystko nie ma sensu, tylko pójść po zasiłek. No nie zapomnę, jak <laughs> kiedyś wynajmując garaż miałem takiego sąsiada, takiego obrotnego człowieka, który się tam na wielu rzeczach znał, taki dosyć barwna postać, pan Krzysio, który miał tam pełen garaż jakichś rupieci, no i tam ktoś przyjechał do niego, prosił, żeby mu naprawił jakieś tam auto, czy to jakiś tam defekt, no i pan Krzysio nie mógł sobie z tym radzić, bo tam, nie wiem, nie miał jakiegoś tam interfejsu diagnostycznego, czy jakiś tam inny problem był, albo ten ktoś się mu tylko żalił, czy go nie poprosił o pomoc. W każdym razie <laughs> historia była taka, że gość tam pojechał gdzieś do serwisu autoryzowanego, no i w serwisie powiedzieli: panie, to się nie opłaca robić, to generalnie można tylko za psem rzucić, czy wyrzucić i kupić najlepiej nowe, nie? No i pan Krzysio wtedy powiedział takie <laughs> znamienne sformułowanie, <laughs> które mi się bardzo na tą okoliczność podoba, mianowicie: wyście chyba wszyscy ochujeli. No i tak można by w skrócie określić cały ten termin ekonomiczne uzasadnienie i jego skutki, które właśnie obserwujemy w takich przypadkach jak ten, który opisałem. No dobra, no ale summa summarum, jak tak się rozejrzeć dookoła, no to jednak coś tam się dzieje, jakieś nowe budynki powstają, więc może jednak komuś się opłaca. Więc pytanie jest, <laughs> jak oni to robią, że im się to opłaca. No to <laughs> jedno uzasadnienie jest takie, że no spójrzcie sobie na ceny tego, co się zrobi. Zrobi się tam byle budę, byle coś, co się porusza, nie wiem, na kołach. Chociaż generalnie to gdzie nie dotknąć, to się rozsypuje, albo po paru latach jest zupełnym szmelcem, albo no nie wiem, jest obliczone tylko dokładnie na to, żeby zrobić, wykonać jakąś tam pracę X i potem jak się ją do czegokolwiek innego użyje, czy spróbuje w jakichś trudniejszych warunkach użyć, to się od razu rozsypuje.
Albo jest potem biadolenie, a dlaczego metr mieszkania jest tak strasznie drogi, że no nie stać nas, będziemy całe życie, całe swoje niewolnicze życie zarabiać na ten metr mieszkania. No to <laughs> przykłady, czy uzasadnienie tego jest takie, że <laughs> istnieje rzeczywistość równoległa, która jest naddatkiem albo biurokratycznym, albo jakichś durnych przepisów, albo efektem tego, że ktoś tam kogoś okradł, czy jakieś niekorzystne przepisy gdzieś uchwalił na jakimś bardzo wysokim szczeblu, czy to unijnym, czy to nie wiem, czy to jakimś tam lokalnym, czy państwowym. No i efekt jest taki, że iluś tam konkurentów z rynku wyleciało, musiało zwinąć manatki, no i konkurencja nagle znikła, wszystko stało się drogie, nieopłacalne, a ci, co zostali na rynku, no to robią taką popelinę, że w ogóle strach się bać. No to jest sytuacja właśnie taka, która jest konsekwencją dobudowywania tej rzeczywistości równoległej, która propaguje się na rzeczywistość już nawet nie taką urzędniczą, tylko taką zupełnie komercyjną. Ten <laughs> równoległy świat już zadomowił się w ogóle w segmencie komercji i się tam już mało kto przejmuje, że na przykład wykonuje klientowi usługę, którą tak naprawdę odwala na przysłowiowe odpieprz się, czy wali taką hałę, że klient właściwie sam się dziwi, czy on coś takiego naprawdę zamówił. Potem przychodzi rozczarowanie, że generalnie to nie można <laughs> znaleźć dobrej usługi na rynku, tylko wszystko jest takie, że no my łoimy od 8 do 15 czy tam do 16, a potem mamy wszystko gdzieś, tylko jedziemy do domu i żeby o tym zapomnieć i borykać się z własnymi problemami, z którymi się, albo z dokładnie takimi samymi problemami się spotykamy jako klienci. Tak, potem po godzinach chcemy mieć jakąś usługę i napotykamy na dokładnie tą samą popelinę. Więc pytanie jest, gdzie są tego wszystkiego korzenie? No, <laughs> korzenie są pewnie, tak jak wspomniałem, w tej rzeczywistości urzędniczej, czyli w tym naddatku takim przepisów nad rzeczywistością, bo to, żeby zatrudnić pana Zdzicha, żeby on tam dostał swoją dolę, która jest tam opodatkowana milion razy na jakieś olbrzymie sumy, no to <laughs> żeby pan Zdzichu dostał swoją nędzną dolę, no to pan Zdzichu musi tyrać cały dzień od rana do wieczora i musi jakąś tam normę wyrobić, a że się spieszy i robi byle jak, no to oczywiście wali hałę, tak? Bo nie widzi w tym żadnego sensu, tylko jest jak robot wtłoczony w pewne procesy, które mają za wszelką cenę podnieść zysk, zatuszować przed klientem jakieś wtopy, czy jakieś słabości, czy w ogóle ogólny brak wizji, czy koncepcji tego, co się klientowi robi, czy sprzedaje. No wszystko po to, żeby się utrzymać na powierzchni. To jest jeden naddatek. No to ma jeszcze inne tam konotacje, czy jakieś tam poboczne wątki. Na przykład wiąże się to z edukacją. Tak? Mamy teraz masę jakichś dziwnych szkół, które tam kształcą jakichś specjalistów od kurczę ekonomii, jakiegoś tam zarządzania, administracji, czyli generalnie od niczego ciekawego, albo jakieś tam szkoły typu bansu, lansu, kosmetyki i jakichś tam innych technik. Nie włączając nic akurat tam kosmetyczką, bo czasem zupełnie w porządku. <clears throat>